W rezultacie w połowie sierpnia 1933 roku Peenemünde zostało zbombardowane przez niemal 600 brytyjskich bombowców. Zginęło ponad 700 ludzi, w tym wielu niemieckich naukowców. Bombardowanie znacznie spowolniło rozwój niemieckiej broni rakietowej, ale go całkowicie nie powstrzymało. Niemcy zmienili miejsce produkcji rakiet V-2 i, co istotniejsze, przenieśli poligon doświadczalny w rejon Blizny koło Mielca. Niedługo po rozpoczęciu przez Niemców prac budowlanych na nowym poligonie informację o tym do centrali oddziału II Komendy Głównej Armii Krajowej przekazała rejonowa siatka wywiadu. Wkrótce do Warszawy napłynęły szczegółowe raporty dotyczące przebiegu prób, jak się później okazało, rakiet V-2. Prowadzono ścisły rejestr startu rakiet wraz z podaniem godziny, a nawet kierunku lotu. Podjęto także próby uzyskania fragmentów wystrzelonych pocisków. Zakończyły się one pełnym sukcesem 20 maja 1944 roku, kiedy to jedna z rakiet spadła w błotniste wikliny nad brzegiem Bugu w rejonie wsi Mężenin koło Klimczyc. Miejscowy oddział Armii Krajowej zdołał dotrzeć do resztek przed Niemcami i starannie zamaskować je w bagnie. Także mimo kilkudniowych poszukiwań Niemcom nie udało się ich odnaleźć. Najważniejsze części rakiety przewieziono potajemnie do Warszawy, gdzie w biurze studiów rozszyfrowano główne zasady jej funkcjonowania i konstrukcji. Poczynione ustalenia w drugiej dekadzie czerwca przekazano meldunkiem radiowym do Londynu. Na prośbę Brytyjczyków mostem trzecim w nocy 25 na 26 lipca przesłano drogą lotniczą do Londynu najważniejsze fragmenty rakiety V-2 i obszerny, poświęcony jej w całości meldunek opracowany w biurze studiów. Tak więc, jak widzimy, zasługi Armii Krajowej w spowolnieniu prac nad bronią V-2, a później w zrozumieniu przez Anglików zasad działania tych rakiet były olbrzymie. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.